Cześć, tu LegoFranio. Dzisiaj pokażę Wam zestaw promocyjny Hołd dla LEGO House. Zestaw ten otrzymamy przy zakupach za co najmniej 1100 zł. Jest to bardzo wysoki próg cenowy i zaraz się przekonamy, czy warto zainteresować się tym gratisem. I LEGO House gotowy. Teraz idę budować resztę, już sam bez speedbuildu. Pa, do zobaczenia za chwilkę. Minęły już 2 dni, odkąd nagrałem dla Was wstęp do tego filmu oraz zbudowałem te wszystkie 5 modeli. No i sobie na nie tak popatrzyłem już bez pośpiechu i obejrzałem je z każdej strony, aby móc się na ich temat jak najlepiej wypowiedzieć. No i mogę Wam powiedzieć, że są one bardzo dobrze wykonane i są to takie modele, które możecie sobie postawić gdzieś i będą bardzo ładnie dopełniać Wam jakieś pomieszczenie, jakąś półkę. Byłem też dzisiaj nagrywać recenzję tego zestawu Zimowe Elfy. Jeśli jeszcze jej nie widzieliście, to tutaj Wam się teraz wyświetla. No a my już przejdźmy do tego zestawu Hołd dla LEGO House. Zacznijmy może od LEGO House. O, widzicie, odpadł mi ten klocuszek, teraz trzeba na niego uważać. Dobra, zacznijmy od LEGO House, czyli głównego modelu. Jest on zbudowany z użyciem bardzo fajnych technik. Na przykład te elementy są zaczepione na takich dwóch elementach ułożonych na skos. Oprócz czego te tutaj są zaczepione na tą środkową część gniazda elementu, a nie tak jak zwykle na jeden z boków tego elementu. No i dzięki temu możemy uzyskać budowlę LEGO House. Tutaj tak samo ten element jest świetnie zastosowany, ponieważ dzięki niemu, już Wam pokazuję, jak przyczepimy ten klocek, to nie będzie tutaj żadnych szpar, tylko dzięki tym elementom, które są tam wsadzone do środka, po prostu mamy tutaj gładki, biały klocek. Tutaj oczywiście mamy niebieskie oraz żółte schodki, tak jak w prawdziwym LEGO House, różne kolory w koło. No i na przodzie mamy napis LEGO House na tej podstawce i jest to nadruk, to też na plus.
Ok, teraz przejdźmy do drugiego modelu, do drzewa kreatywności. Być może już je znacie. Mieści się ono właśnie w LEGO House. Tutaj na dole oczywiście mamy roślinność oraz trawę. I tutaj się zaczyna kora drzewa, są korzenie. I teraz już przejdźmy do konkretnych pięter. Pozwólcie, że tak to nazwę. Tutaj na tej gałęzi znajduje się ten klasyczny żółty zamek LEGO oraz jakieś drzewko jeszcze obok. Drzewo na drzewie. Tutaj mamy taką gałązkę, na której znajduje się tylko drzewko, jakieś tam roślinki. Za to tutaj wyżej mamy już coś konkretniejszego, czyli taki malutki domeczek. Bardzo fajnie, że dostajemy coraz więcej takich elementów 1 na 1 w kształcie dachu. Można to wykorzystać do różnych mini scenek. Na przykład ja tutaj złożyłem sobie taki domek tylko i wyłącznie z zapasowych elementów. Oczywiście są tutaj też drzwi oraz okno, a obok jest jakiś wieżowiec oraz jakieś drzewko lub krzaczek. Tu z drugiej strony, gdzieś mniej więcej na tym samym poziomie, jest wóz strażacki z bardzo dobrym wykorzystaniem tych dwóch elementów. Tutaj również mamy jeszcze takie dwie gałązki z roślinkami i u góry dźwig, który dobudowuje kolejne elementy tego drzewka. Oczywiście jest on ruchomy, możemy go obracać, przesuwać w dół i w górę. Tutaj też piszę, co to jest, czyli Tree of Creativity, to znaczy drzewo kreatywności. No i teraz przechodzimy do kolejnego modelu. Może teraz pokażę Wam tą kaczkę. Oczywiście to jest drewniana kaczka, również tutaj jest napisane Wooden Duck. To jest chyba najbardziej rozpoznawany drewniany model firmy LEGO. Ma ona ruchome kółeczka czerwone oraz taką linkę, dzięki której możemy prowadzić tą kaczkę i będzie ona tak jeździć. Tutaj wiadomo, standardowo ma dziób, oczy oraz jest to po prostu mini wersja tej kaczki, którą możecie dostać w LEGO House oraz także mini wersja tej drewnianej starej kaczki, która chodzi w internecie gdzieś za 1000 albo nawet za 2000 dolarów. Teraz kolejny model, czyli wyciskarka klocków. Tutaj również mamy to napisane. I tutaj znajdują się chyba te polybagi, które możemy sobie tam zabrać w LEGO House. Od razu świeżo wyciśnięte klocki, jakieś wiaderko. Oczywiście Jakieś tam urządzenia i ekrany. Tutaj też kolejne narzędzia oraz przeźroczyste szyby, również do wyciskania elementów. Tak to się prezentuje od tej strony. Tutaj nawet możemy zauważyć chyba elementy, te czerwone tam są właśnie produkowane. I tutaj chyba są właśnie wyciskane. Tam na dole jeszcze są jakieś wskaźniki, tutaj również. No i teraz przechodzimy do ostatniej budowli, czyli do dinozaurów LEGO. No i tutaj mamy oczywiście informację, że są to dinozaury. One mogą się obracać, każdy z nich może się obracać na tych podstawkach w każdą stronę, także można je sobie ustawić. No i to jest dinozaur z LEGO Duplo, znaczy on jest zbudowany z normalnych klocków, ale to są miniaturki tych dinozaurów w LEGO House. I w LEGO House ten dinozaur jest zbudowany właśnie z LEGO Duplo. Tutaj są jakieś kwiatki, ogólnie jest czerwono-żółty. Tutaj ma oczywiście zębiska oraz oczy. Ten dinozaur jest zbudowany z klasycznych klocków LEGO. Oczywiście w LEGO House, bo tutaj wszystkie są. I jest on taki zielony w różnych odcieniach. Tutaj tak samo ma zębiska oraz oczy. No i jest bardzo dobrze zbudowany. Bardzo fajnie są wykonane ogony tych wszystkich dinozaurów. Tak samo tego dinozaura. A jest to dinozaur właśnie, który jest w LEGO House zbudowany z LEGO Technic. I tutaj ma takie ręce już bardziej robotyczne. Tutaj ma takie pokrętła jak w różnych zabawkach właśnie takich, wiecie o co chodzi. Tutaj też ma takie nogi już bardziej technikowe. I właśnie taki bardzo długi ogon, który się składa z dwóch części. Z tej tutaj, która ma również taki technikowy element, oraz z tej takiej już całkiem na końcu. Także to wszystko, jeśli chodzi o te dinozaury i o wszystkie modele z tego zestawu. Jest to bardzo udany gratis. Naprawdę znajduje się tutaj bardzo dużo klocków oraz te budowle są bardzo duże, jeśli chodzi o gratis. Dostajemy aż 5 takich budowli. Wiem, że one są mniejsze niż te do kupienia w LEGO House, ale i tak to jest bardzo dużo jak na gratis. Pewnie dlatego jest taki wysoki próg cenowy, czyli 1100 zł. Można było dostać ten gratis podczas weekendu VIP 19 i 20 listopada, a także będzie można dostać od 25 do 8 również listopada podczas Czarnego Piątku. Jeszcze na koniec pokażę Wam zapasowe elementy. Jest ich naprawdę dużo. Właśnie jak Wam pokazywałem wcześniej, zbudowałem z nich taki domeczek. Można na pewno jeszcze coś z nich zbudować. To tyle na dziś. Dzięki za oglądanie. Jeśli filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów o gratisach LEGO i nie tylko, o różnych zestawach, aby nie przegapić vlogów i tak dalej.
Tak jak mówiłem wcześniej, koniecznie sprawdźcie moją recenzję tego zestawu Zimowe Elfy i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!